Z ekspresem Cafissimo Compact doświadczysz smaku idealnej kawy za jednym dotknięciem przycisku. Dla zachowania niezmiennej jakości przyrządzanych napojów zalecamy regularne odkamienianie ekspresu. Naprzemiennie migające lampki kontrolne są sygnałem, że ekspres wymaga odkamieniania. Jeśli odkamienianie nie jest wykonywane przez dłuższy czas, mogą pojawić się problemy techniczne uniemożliwiające wydajną pracę urządzenia. Do oczyszczenia ekspresu potrzebne są tylko trzy proste kroki, dzięki którym będziesz mógł używać swojego Cafissimo Compact przez długi czas. Aby rozpocząć fazę przygotowania, wyłącz ekspres. Wsuń do urządzenia pusty uchwyt na kapsułki razem z tacą oraz kratką ociekową. Napełnij zbiornik wodą z odkamieniaczem do poziomu wskaźnika maksimum. Dokładne proporcje odkamieniacza i wody stosuj według zaleceń producenta. Przesuń dźwignię w dół. Umieść naczynie o pojemności jednego litra na tacy ociekowej pod otworem wypływowym kawy. Teraz rozpoczyna się faza odkamieniania. Przytrzymaj górny i środkowy przycisk wyboru kawy podczas włączania ekspresu. Środkowy przycisk wyboru kawy oraz obie lampki kontrolne zaczną migać naprzemiennie. Wciśnij środkowy, migający przycisk wyboru kawy, aby rozpocząć odkamienianie. Obie lampki kontrolne migają teraz naprzemiennie. Urządzenie pompuje roztwór wody i odkamieniacza w dziesięciominutowych odstępach czasu. Kiedy procedura zakończy się, środkowy przycisk wyboru kawy oraz obie lampki kontrolne znów będą migać naprzemiennie. Na zakończenie tego etapu oczyść zbiornik na wodę, pojemnik na kapsułki oraz tacę i kratkę ociekową. Aby rozpocząć fazę płukania, napełnij zbiornik chłodną wodą do poziomu wskaźnika maksimum. Umieść naczynie na tacy ociekowej pod otworem wypływowym kawy i wciśnij środkowy przycisk wyboru kawy, aby rozpocząć płukanie. Obie lampki kontrolne zamigają naprzemiennie dwa razy. Ekspres zostanie przepłukany około pięciuset mililitrami wody. Następnie środkowy przycisk wyboru kawy oraz obie lampki kontrolne zamigają naprzemiennie. Wciśnij środkowy, migający przycisk wyboru kawy, aby dokończyć fazę płukania i odkamieniania Twojego urządzenia. Wszystkie trzy przyciski wyboru kawy zamigają i urządzenie nagrzeje się do przygotowania kawy. Twój ekspres jest teraz odkamieniony i gotowy do użycia. Nic już nie stoi na przeszkodzie, abyś delektował się kawą z ekspresu Cafissimo. Życzymy przyjemnego użytkowania i mnóstwa pysznych kawowych doznań z Twoim Cafissimo Compact.